My fear is that you have a power in your hands to blow up a portion of my life because you don't have anything to lose at this moment, because I thoroughly feel the world just saw you for who you are.
Boję się, że masz w rękach władzę, by zniszczyć część mojego życia. Bo nie masz nic do stracenia. Wszyscy widzą, jaka jesteś.
I have concerns for my ex in this process.
Martwię się o moją byłą.
I don't think you're here for the right reasons.
Jesteś tu ze złych pobudek.
What reasons do you think I'm here for?
A z jakich?
I think genuinely that you came into this process thinking that there was about a zero point zero zero one percent chance that Xander would have any sort of connections with other people, because a part of it is supposed to be the potential that we romantically connect with someone else.
Przyszłaś tu, bo uważałaś, że istnieje zaledwie jedna tysięczna szansy, że Xander stworzy więź z innymi ludźmi. A mamy tu odkrywać potencjał do stworzenia romantycznej relacji.
So one of the things we were talking about earlier was how there is someone who comes in here with an ultimatum and now they're like, oh, well, I have feelings for someone
Wcześniej rozmawiałyśmy o tym, jak to jest, że osoba, która postawiła ultimatum, nagle zakochuje
I
else.
się w kimś innym.
do trust you. I guess I hope that you know that. I do trust you.
Ufam ci, mam nadzieję,
I know you do,
You're not
że o tym wiesz.
but I'm just, I just wanted to
the person I don't
To nie
like,
trust in this scenario.
tobie nie ufam w tej sytuacji.
If it does get to the point where you do spend time with my ex, I hope that you get what you need to out of it.
Jeżeli dojdzie do tego, że będziesz spędzała czas z moją byłą, mam nadzieję, że dacie sobie to, czego potrzebujecie.
And I hope she gets what she needs to out of it, because I think she is, she and I have a lot to learn in this process, things that we both came here to do.
Ona i ja musimy się wiele nauczyć. Po to tu przyszłyśmy.
Our last date really just laid it all out for me about who you are.
Na ostatniej randce zrozumiałam, kim naprawdę jesteś.
I'm happy my gut speaks so loud. I'll remember to listen to that more.
Cieszę się, że moje przeczucie przemówiło tak głośno.
Because of that discomfort, I had to go on that last date with you, and I'm so freaking thankful I did.
Będę go częściej słuchać. Nie miałam ochoty na tę randkę, ale cieszę się, że na nią poszłam.
I don't trust Vanessa.
Nie ufam Vanessie.
Ray knows that. It's not just a jealousy thing.
Ray o tym wie.
I don't think she's here for the right reasons.
Nie chodzi o zazdrość.
I love the hell out of Ray.
Uważam, że jest tu ze złych pobudek.
When I think about her sleeping in bed with someone who really is only here because she wants to be famous, if they choose each other, it's terrifying.
Bardzo kocham Ray. Gdy myślę, że będzie spała w łóżku z kimś, kto jest tutaj dla sławy. Jeżeli wybiorą siebie, to będzie przerażające.
I am ready to make my choice.
Jestem gotowa dokonać wyboru.
We're not turning back.